Siema, mordeczki. Dziś pokażę wam, jak za grosze zrobić wrapa lepszego niż w Macu. Nie stać cię na McWrapa za 25 zł? Spokojnie, mam na to sposób. Łap przepis na domową wersję, która rozwali system. Bierzemy tortillę, na to kawałki kurczaka. Ale uwaga! Sekret tkwi w przyprawach. Papryka wędzona, oregano, czosnek granulowany i odrobina chili dla odważnych. A teraz bomba! Nasz tajny sos. Jogurt grecki, czosnek świeży, szczypiorek plus moja sekretna mieszanka. Koperek, odrobina miodu i sok z cytryny. Będziecie lizać palce. Dodajemy świeży ogórek, pomidorki, sałatę i zwijamy. Możesz podgrzać na patelni albo w piekarniku, żeby tortilla była chrupiąca. I voilà! Mamy wrapa, który rozwala system, a kosztuje grosze. McDonald's może się schować. Jeśli spodobał Ci się przepis, zostaw serduszko i daj znać w komentarzach, jakie są Twoje ulubione dodatki. Łapka w górę motywuje do kolejnych przepisów. Do zobaczenia w następnym filmie, mordziaki!